Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft na modach, a dokładnie to w Better Minecraft. I kontynuujemy sobie naszą serię. W między odcinkami dokończyłem ten magazyn, troszeczkę go przerobiłem, powiększyłem. Zdobyłem drugiego ptaszka, o ile był pierwszy w poprzednim odcinku. Tak czy siak teraz są dwa. One sobie, one kazałem im tutaj siedzieć, sobie siedzą. Yy, piesek, konik. A pieski dwa powinny. A są dwa, dobra. No i zrobiłem jeszcze tutaj takie coś. Yy, ostatecznie muszę to przerobić jeszcze. Zrobić tu na całości takie, taką podporę, a nie tylko nad tymi fragmentami. Yy, jest już wyjście do góry. Tu jest kolejny jakiś taki gacek schowany, który mi tu efficiency i unbreaking sprzedaje. Może wymienić. A tutaj jest takie fikuśne zejście w dół. O, można sobie zejść po schodkach. A tu będzie kolejka, tylko na razie nie ma. No i na dole tam już jest nic ciekawego nie zrobione, tylko tak o. Fajne są te lampy, że jak się je uderzy, to one się ruszają. Tu jest ta winda typowo, taka wodna, zwykła. No i magazyn jest po prostu powiększony o jedną kondygnację, że tak to nazwę, takie pięterko, żeby móc go rozwijać do góry, bo w dół nie chcę. Bo i do tyłu też nie chcę, ponieważ tam z tyłu chcę sobie mieć yy, yy, miejsce, żeby móc przepłynąć łódką. Jeszcze tam nie połączyłem. O, w tym miejscu jeszcze nie połączyłem tej rzeki z tą, z tym jeziorkiem. Yy, więc to jest nadal bezużyteczne. <laughs> I muszę gdzie indziej iść. No. I w tym odcinku pójdziemy sobie... Przydałoby się te żarcie pozbierać. Eh. Pójdziemy sobie powalczyć. Tutaj. Tylko muszę popłynąć tu najpierw. Zaczepimy tu. Se, create temporary waypoint. Do X-a płyniemy. O, jest, tam masz. Dobra. Mam żarcie, mam złote jabłka, nie mam miksturek na życie, bo nie mam jeszcze ich z, z czego zrobić. Mógłbym do piekła pójść pozwiedzać, ale tak kurczę, chcę sobie... Chciałbym sobie tych totemów y, zrobić zapas, a dwa, że jeszcze nie zginąłem. <laughs> I kusi. Ym, kusi powalczyć z tymi weksami. No, w ten sposób zdecydowanie lepiej się podróżuje. Póki nie trzeba walczyć. <laughs> Bo dobijamy do portu. Znowu mi to nie działa rozpoznawanie bloków. Dlaczego to raz działa, raz nie?
Okej, nie wiem, co on sprzedaje. Z alchemikiem by było fajnie pohandlować. Ale też nie mam pojęcia, co mogę tak naprawdę od alchemików uzyskać. Jest jakiś ogródek. Pierwszy raz coś takiego widzę chyba. Ale nie rozpoznam tego, co tam jest. <laughs> Auć. Zrobiłem sobie tutaj respa, w razie zgona będę miał blisko. Doczytałem, co robi to coś. Copper Pulsar. To jest przedmiot, który pozwala zbierać expa z większych odległości niż stoimy. Co może się przydać za chwilę. Wracam się przespać. Czy nie ma nocy? Nie, noc się robi. Cały dzień się przeszwendałem. Więc do ataku! Wow. To całkiem ładne. Ciekawe, czy oni się respią, czy się pojawiają na stałe. Co jest? <gasps> Ten, ten, ten zbiera to. O kurde. Ale gówno. O, piesek mały. Ale skoro już mam te kilofy, to... Oj! Machnęło mi się. <laughs> Nie chciałem tego całego zbierać. <laughs> Ej, to mam psa oswojonego. O kurczę. Zapomniałem, że ja gdzieś tu zabłądziłem z pieskiem. Dobra, muszę znaleźć wejście. Jak najszybciej, żeby się nie narespiło tych latających. O, chałupa im płonie. <laughs> A, to już więcej płonęło, tylko to już się wypaliło. To niedobrze, że płonie, bo będzie lagować. <laughs> Taka wielka posiadłość płonie, a ten, a, bo będzie lagować. To jest chyba... O kurczę, mam naj... najgorszego na start. Już? A, bo ja tego trafiłem przez przypadek. Ło, z łuku dobrze wchodzi w nich. Okej. E, <laughs> najtrudniejsze jakby zaczę... ruszone. Ojejku. Tak, Knitek pełne skupienie. Nawet zapomniał języka w gębie.
Ja z miecza powinienem z nimi walczyć. Chwila, ja jestem na normal. Nie, nie! Kurczę. A! Zepsułem. Ja pierniczę, ażem zmaścił. Zdespawnowałem ich wszystkich. A pokarało za tą chęć ułatwienia sobie. Spróbuję wyjść, wejść. Ale żem narobił. Tu jest teraz pusto. Nadal, po wyłączeniu gry. A jeszcze pięć, z ponad pięć minut czekam, żeby to się włączyło z powrotem. Oni się zrespią? Ojejku, wszystko mi zbiera, co tu jest w okolicy. O kurczę. A co to jest? Co to jest? Ja mam pieska w ogóle małego, co on tu robi? Siedź na dupie, czemu ty tu biegasz? Jejku, on tu jest faktycznie mój. Dobra, coś tu było i to zepsułem. W ogóle wszystko tu zepsułem. Nie wiem, jak to teraz naprawić. Jeszcze spróbuję odejść daleko i wrócić. Co to jest? Jejku, zwierzątko, które jest sadzonką? Nice. O, fajna ta posiadłość z daleka. Co to jest? To wygląda na zamknięte, albo jestem ze złej strony. Z każdej... Jakaś krypta, z każdej strony wygląda tak samo. Trzeba wziąć kilof do ręki. To zablokujemy. Ech, kabagę. To wszystko, to wszystko mam. Dobra, to spróbuję tam wrócić.
Kurczę, zepsułem. Bez sensu to zwiedzać teraz. No wychodzi na to, że po ptokach. Wyczyściłem sobie niechcący posiadłość całą z, z tych mieszkańców. Eee. To nic, no zostały mi skrzynki przeczesać i nie wiem co. To się nie respi już. Bo kombinowałem już na różne sposoby wychodząc z gry i w ogóle, a... Ale no znikać nie powinno, się powinny stać hostile czy coś takiego, no w sensie te nieatakujące. Te głupie znikły. A, cave pająki! To dziadostwo zatruwa. Ale tego tu jest. <gasps> Muszę przyznać, że ciekawa struktura. Ale do zwiedzania to jest przerąbane. Kurczę, nie wiem, czy ja tu chcę wchodzić głębiej. Ale wszedłem. W tym małe ciężko trafić. Wow! Ale fajne. O matko, to jest jakiś boss. Nagrywa się? Nagrywa. <laughs> To jest ten evoker level hard. Tylko że on nie ogarnia, że ja już tu jestem. Ubiłem go. Ubiłem go, on nawet o tym nie wie. <laughs> Ale nie zdążyłem przyjrzeć się, co dostałem, bo się skupiłem na reszcie. Sowa w klatce. Wow.
Ale fajne. Ale łatwo było, bo żebym z daleka stanął, bo jakbym podszedł, to by pewnie się cyrki tu działy. A tak to poszło dość sprytnie. To ja pewnie jakiegoś achievementa, nie? Nie było questa na niego? Ej. O, handlarz przyszedł. <laughs> Cześć. Efektywność. A tak poza tym to nic ciekawego. A ja aż muszę to zeskanować, co tu jest. Nie no, nic nie ma faktycznie. Tu chodziło tylko o tego bossa, z którego rzeczy mi wpadły do ekwipunku już same. He! Yy. Nie wiem, o co chodzi z tym. Co w tym, to, to, co w tym totemie jest lepszego? Czy ja sobie totem gdzieś do skrzynki wrzuciłem przez przypadek? Nie, tu jest. <laughs> Jak wyleciał. Troszkę się zawiedziony czuję. Nie wiem, o co chodzi z tą sową. Cześć, sówko. Co się stanie, jak cię wypuszczę? Uciekniesz. Okej. Owl. Dobra, wyleciała sobie. Hm. Nie mam pojęcia, jak ją oswoić, czy cokolwiek. Czy w ogóle cokolwiek można zrobić z nią. Podoba mi się ta lokacja. Choć ta walka była troszkę za łatwa. A co to na niebiesko? Tu... O. <gasps> Co to jest? Ej, oddawaj mi mój miecz. Allaj. LOL! Jakbym go wypuścił, on by mi tu pomógł? Ja mu mogę rzeczy dawać. Ale dziwne. Okej, kolejne jakieś ciekawsze pomieszczenie. Ale w nim nic ciekawszego. <laughs> W ogóle te banery ze zwierzętami fajne są.
Jako to by się tak fajnie hardkorowo tutaj zwiedzało. Ale nie, bo musiał ktoś kliknąć niepotrzebnie, coś poziomami trudności bawić. Zamiast na hardzie wchodzić, to ja jeszcze kombinowałem z easy. I teraz skończyłem z niczym. O, ten już urósł za ten czas. No i trzeba stąd iść. Popsułem zabawę. Jeszcze mogę ewentualnie tak zobaczyć, czy coś pominąłem ciekawego. O, na tych strychach są skrzynki. Normalnie się potwory respią. A w tych skrzynkach jest w ogóle coś wartego uwagi, jak to działa? Nie, raczej. Jak to w ogóle to wygląda? Tu była taka fajna komnata. Jakoś ciekawie zbudowana, tylko ta lawa się źle wygenerowała i troszeczkę tu na truła. Tu jest narąbane wielkie pomieszczenia, w których jest tak naprawdę głównie schody i nic więcej. No jak były potwory, to było na pewno fajne. Yy, co mamy dalej? Kolejne schody. Tam byłem, jest rozwalona klatka. Lata sobie ten duszek. Tu coś pominąłem? Nie. Tam wszędzie byłem. Kurczę, taka fajna lokacja, tak bardzo zepsułem. O, sadzonki. Jest jakaś, której nie mam? <laughs> A ta ćma to jest w ogóle agresywna? A, ta! Swamp, cyprys. O, tego też nie znam. Ich można sadzić? Ciekawe. <laughs> Ciekawe, co oni robią w ogóle. Koło domu sobie to. Czyli co, jak to wielka posiadłość jest ten, to ja bym mógł ją sobie posprzątać i zrobić jakąś taką użyteczną. Skoro tu się nie respią. O, tu jeszcze jest coś ciekawego. Może korzystając z tego, że zepsułem zwiedzanie tego, to polecimy tu. No, tego też nie miałem. <laughs> Hehe. O, tego też nie miałem. Willow! O, o, ja lubię wierzby. <laughs> Dajcie kość. Ale fajne! To są takie wierzby szerokie. Ale takie drewno, kolor fajny. <laughs> Ja do wierzb mam sentyment. Tak, taki normalny. Tylko dużo mi ich bobry wycięły. Wow, i to działa. O kurczę, są sadzonki? Są.
Jejku, ja cały czas miałem ten koper coś przy, w domku, ale tego nigdy nie używałem. Ja tyle się omęczyłem przy zbieraniu tych... I przy zbiera... Ja pierniczę, jakie to jest wygodne. Przecież to przy zbieraniu plonów, przy zbieraniu wszystkiego to jest przydatne. No teraz sobie przelecę tak, o. I to się wszystko zbiera. I nie muszę jak osioł chodzić, każdego klocka dotykać. Jejku. Ho, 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 ho. Ale fajny kolorek. Uuu, tu jest wiedźm pełno. Ja to już zwiedzałem takie coś. Ale nie na odcinku, więc jak najbardziej trzeba tutaj zaglądnąć. I jeszcze portal jest taki brzydki, w którym jest jabłuszko. Jedno, drugie. Reszta, chociaż to sobie wezmę. Są te krzaczki dziwne. Dzień dobry. Tylko poprzednim razem jak zwiedzałem, to ja się czaiłem z łukiem wszystkie atakowałem. A tu wleciałem na pałę i w sumie nie najgorzej wyszło. To strasznie zaczęło przymulać. Dobra, i lecimy do góry. Gdzie tu są schody? Wow. Własny spawner pająków mieli. O kurczę, ta książka jest fajna. Vein Mining i Unbreaking trzy. W sam raz już pod gotowy, gotowe narzędzie. <laughs> Super wyposażone te potwory, tylko że nie mają za bardzo... O, czapeczka wypadła. Nie mają czasu skorzystać ze swoich jakby atutów. I kończy się to prostym katowaniem ich. Okej, tu jeszcze jakoś się wychodzi wyżej. Eee! Wreszcie zaatakowali. Bo już się nudna ta walka, tu jest wyjście. Zaczęło być ciekawie.
Prawie zdechłem. <laughs> Ja nie chciałem tego otwierać. Kurczę, leją tymi potami. Dobrze, wreszcie coś się dzieje. Aaaa! Jak na Freak Fightach, jak się dostanie w łeb, to się człowiek budzi. <laughs> O, collection w, w książce. Super. Thorns. O, jak mi tego brakowało. A to na klatę ubierzemy. O, ale to będzie dobre. Dobra, jak się na górę wychodzi? A tu jest. Stałem koło tego. Gdzie oni są? A tu. Dobra, przytruł mnie. A ja chyba full życia nie miałem, bo coś od razu spoko, sporo poszło. O, piąteczka. To to mogę wziąć. No i chyba wszystko z tej lokacji. No, coś tak legalnie powalczyłem. I też czy na normalu. Jak na, jak na, <laughs> na takiego nuba jak ja, to jest yy, wyczyn. Bo ja częściej pokazuję, jak nie grać, niż jak grać. Więc też edukuję. <laughs> Skoczymy sobie jeszcze tam. Co tutaj mamy? Tu raczej się nie spodziewam mocnych rzeczy. Ale mogą być czasami jakieś ciekawe. Uuu, cmentarz. Rozkopujemy groby? <laughs> W każdym coś jest? A jakże? W każdym grobie skrzynka. Super. Aqua Affinity. Gdzieś to już mam zgarnięte. Sweeping Edge dwa. Uuu, tu coś było. Sharpness jeden. Fajny cmentarz do rabowania. Chyba tyle już z ciekawych rzeczy. Wyczerpałem. Trzeba wrócić do Xa i I chować te rzeczy. No i to by było też na tyle odcinka, także... Także <laughs> komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, cześć. A miałem już kończyć, a jeszcze znalazłem fajną strukturę, którą widziałem gdzieś tam, ale osobiście jeszcze nie miałem jej nigdy okazji pozwiedzać. Jest to takie obozowisko w tym lesie ładnym. I tu coś jest, a jeszcze nie wiem co. I ja chcę to zbadać. Skrzynki z, z sadzonkami so, świerka, tak? Czy sosny? Zawsze mi się myli. Pine ze spruce. I <laughs> nigdy nie pamiętam, które to jest które. Okej. Boję się tych guzików, że któryś coś robi. Tu mamy takie więzienko. Oj, nie to. To chyba są drzwi któreś, czy nie? Nie. Co my tu mamy? Nie działa mi teraz znowu ten, ten od informacji. Tu są bloki złota. Tego surowego. A tak poza tym to nic ciekawego. O! Block of gold. No to takie ciekawe w sumie rzeczy jednak. Można sobie pozbierać. Kowadło w dobrym stanie. <laughs> Ale to chyba jeszcze coś gdzieś pod ziemia powinny być. Albo i nie. O, akurat się bez podziemi wygenerowało. Jeszcze jedna odgrywka, dogrywka. Przypomniałem sobie z jakiegoś streamu, że widziałem, że motyką było ten pole dziabane i widzę, że można motyką zbierać te rzeczy, których normalnie nie było jak zbierać. Tylko widzę, że i głód, i motyka leci. Ale tak czy siak genialne. Bo tak naprawdę już wszystko można zbierać dość szybko. Jejku, jakie to jest wygodne. Zaraz będę robił motykę z mendingiem. <laughs>